No i witajcie ludzie, wita się z wami Redmaster, a to jest nasz kolejny odcinek Cultures Wielka Ucieczka. No i tak, i na starcie muszę powiedzieć, że dowiedziałem się, że Wikingowie, Frankowie i Saraceni będą nas atakować bez przerwy, więc yy, tutaj próba obrony jest bezsensowna. Więc co ja mogę zrobić? Co najwyżej mogę spróbować się rozbudować. To będzie ciężkie. Czy są tu gdzieś łuk-, długie łuki? Są. Yy, mogę spróbować wstawić wieżę strażniczą tutaj. Bo żeby oni przestali nas atakować, byśmy musieli najpierw zniszczyć, e, zniszczyć ich koszary. Albo ogólnie zrównać ich, ich miasta z ziemią. Niestety ja mam na to za małe wojsko, więc y, na razie będę próbował się rozbudować. Jeżeli to nie wypali, to chyba będę musiał zacząć od nowa niestety. E, tak czy inaczej, wy tutaj wyjście. Spróbujcie coś zadziałać. Tu idź, bo cię zjedzą tam. Niestety trochę cywile będą atakowani. Ale muszę spróbować to jakoś, nie wiem, posunąć do przodu jakby. Nie możemy się w kółko bronić. Zaraz, gdzie są ci łucznicy z długimi łukami? Krótki, krótki. Wyjdziecie tutaj. Dobra, to sobie prace idą do przodu. <clears throat> Jak zrobimy tę wieżę, to będzie od razu lepsza obrona. <clears throat> Ale w sumie oni nie są nam w stanie nic zrobić. Chyba że mnie czymś zaskoczą. To też jest możliwe. <clears throat> Kurde, gdyby nie te kamienie tutaj. Chociaż widzę, wrogie wojsko nie zwraca na budowniczych uwagę. Jeszcze. O, pięknie, kolejna wieża zbudowana. O, budowniczego mnie atakują. Uciekaj, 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 uciekaj. Spróbuję jeszcze zrobić chatę... Nie, mam chatę zielarza przecież. O! Ale i tak zbieracz grzybów będzie mi potrzebny. Z chatą zielarza będę mógł sobie zrobić mikstury lecznicze. Wy, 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 panowie. Przede wszystkim. No. Tylko że nie mam kosza. To trzeba będzie wybudować. Może to się uda. <clears throat> Łucznicy najlepiej niech do wieży idą. Tam będą bardziej potrzebni niż tutaj. Tutaj sobie już wojacy poradzą. W ogóle przydałoby się tutaj też wieżę strażniczą zrobić jeszcze jedną. Najlepiej z długimi łukami. A wstawimy sobie tutaj. Wy to na razie bronicie ładnie. Tu jest cicho.
Tylko będzie problem, ponieważ tutaj... Tutaj jest jedynie złoto i żelazo. I kamienie. Nie wiem, czy tutaj gdzieś jeszcze są. Tam, tam był kamień, tu jest trochę kamieni. Nic, myślę, że im na budowę starczy. Jak trzeba będzie, to zwiedzę gdzieś tutaj. Teraz może tutaj gdzieś będzie trochę kamieni tak samo. Dobra, na razie idzie ładnie. To ja sobie tutaj zrobię zapis, żeby nie zapeszyć. No, tutaj mają ostrzał niezły, więc... Właściwie to potrzebne mi są tylko koszary, bo nawet broni nie muszę produkować, ponieważ tutaj tyle sprzętu leży, że... Że wow. Chować się. Ej, na cywili się, na budowniczych się wzięli. Jaki ostrzał, matko. Później jak coś, to spróbuję tutaj jeszcze zrobić taki rząd wież strażniczych, <clears throat> żeby już w ogóle się nie mogli przebić. Ale to już później zrobimy. Na razie tylko koszary. Będą koszary, będzie miazga. No to wy trzej w sumie. Też sobie zmieńcie na długie łuki. I zapraszam do wieży.
Bo tutaj miecznicy i tak raczej mi nie będą potrzebni, bo wszystko zrobią łucznicy. Tym bardziej, że budowniczy sobie już chodzą, to będą co chwilę naprawiać. <clears throat> Koszary stoją? Stoją. A nie, jeszcze nie stoją. Co wam brakuje? Nie no, są już. Teraz. Wy macie krótkie łuki. Ale przynajmniej ty jeden masz. Ty masz długi. Z długim łukiem tu w sumie wezmę. Dobra, i obrona trwa. No teraz tak, gdzie ja mam... Albo w sumie, po co mi zwiadowca? Wiecie, zwiadowca też będzie potrzebny, ale to później. <coughs> Chcę zobaczyć, jak wygląda tutaj. Nijak. Ech. No nic, trochę komplikuje sprawę, bo nie będziemy mieli kamieni. No, teraz to wy sobie możecie próbować. Co najwyżej się przebić tutaj. Czterech cywili. Yy, będzie mi potrzebny jeszcze zielarz. No i myślę, że ten plan się udał. Ojej. Już widzę, tutaj trzeba będzie jeszcze jedną wieżę strażniczą wstawić koniecznie. Bo jedna sobie nie poradzi. Bardziej, że mi cywili atakują.
Yy, ty tutaj. Nie, zaznaczyłem cię tam. Przydziel miejsce pracy. Dlaczego? Zbieracz ziół. No. Yy, wy, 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 wy mi się tutaj nie lenić. Jeszcze jedną wieżę strażniczą tutaj poproszę. Obok siebie niech stoją. Mm, cywil. Zbieracz grzybów. I będziemy mieli druida. A, tylko że tu prawie grzybów nie ma, okej. No tutaj jakieś są. Dobra, wy do koszar. Od razu krótkie, długie łuki i bronić mi tutaj. Właśnie, co oni mi zniszczyli? Chatę kamieniarza mi chyba zniszczyli. Kuźnię mi zniszczyli, ale kuźnia jest nieważna. Mało istotna teraz. Za to chata kamieniarza mi się przyda. Tylko że nie mam gdzie jej wybudować za bardzo. A tutaj. To nas nie atakują, więc luz. O, jak się do tej wieży dobrali. Ty, bo mi zaraz giniesz. A tego byśmy, prawda, nie chcieli. Ile was jest? Sześciu. W takim razie trzech krótkie łuki. Co to jest? Krótki, długi.
Dobra. Daję tych łuczników do wieży i będziemy kończyć odcinek. Obawiałem się, że będzie gorzej. Że mi się już tutaj dalej przebiją, ale z tego co widzę, no to teraz już marne szanse. Dla nich oczywiście. Jeszcze jeden. Tak więc ten plan może wypali. W następnym odcinku już będę gromadził wojsko. Do ataku oczywiście. Pierw myślę ruszymy na wikingów. Później się weźmiemy za Saracenów, na końcu za Franków. Każdy z nich pewnie ma katapulty, no ale... Więc będą mikstury lecznicze, będzie dobrze. A jak na razie obrona brnie do przodu jakoś. Łucznicy by się mogli tylko troszkę pośpieszyć. I w sumie myślę, czy by tu jeszcze jedną nie wstawić. A już zaszalejemy. Jeszcze jedną wieżę strażniczą. Tutaj. Czterech z długimi łukami tylko. Akurat będzie. To ja sobie tu zrobię zapis. Przyspieszę czas. Wychodźcie tutaj. Ojej, zapomniałem, że się rzucać będą. Ekwipunek przynajmniej zbierzcie jakiś. <clears throat> Drewna im brakuje? Garncarz, może byś sobie zrobił wolny. Nam tu drewno jest potrzebne. Dobra. Wieża stoi, obronę mamy, jest dobrze na razie. W następnym odcinku <clears throat> myślę ruszymy troszkę dalej. A jak na razie żegnam się z wami, trzymajcie się ludzie do następnego odcinka i pa pa.